Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek stronkami, którymi żywili się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż tu najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem. Zabiorę się i pójdę do mojego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z Twoich najemników.
Zabrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i wobec ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec powiedział do sług swoich: Przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandale na nogi. Przyprowadźcie utuczone cielę i zabijcie. Będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utoczone cielę, ponieważ odzyskał go zdrowego. Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział ojcu: Oto tyle lat ci służę i nie przekroczyłem nigdy twojego nakazu. Ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone cielę. Lecz on mu odpowiedział: Moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba było weselić się i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przywielebny nasz kaplanie, Ojcze, drogi ministranci, organistka, drodzy parafianie, kochana mamo tu obecna, umiłowani bracia i siostry w Chrystusie Panu, kochane Boże dzieci.
Pan Jezus swoim otwartym, kochającym sercem dzisiaj, w czwartą niedzielę Wielkiego Postu, daje nam przepiękną Ewangelię, którą czytamy ze świętego Łukasza Ewangelisty w 15 rozdziale. Jest to Ewangelia bardzo trudna. Ewangelia może czasem dla niektórych tragiczna, może jest niezrozumiała, ale jest bardzo piękna, dlatego że przepełniona miłością, przebaczeniem. I rzeczywiście, nawet jeżeli taki rozdwojony koniec, zakończenie, taki podwójny finisz tej Ewangelii, to jest bardzo cudownie pokazane, na ile ktoś potrafił skorzystać z miłosierdzia, z miłości Ojca. Tutaj chciałbym sam dla siebie i dla Was, kochani, zwrócić uwagę na relacje między Ojcem i Jego dziećmi. Starszy i młodszy syn. Kiedy przychodzi młodszy syn po całej historii swojej życiowej, to widać, że te relacje są dla niego bliskie, chociaż był tak daleko. I tak jakby chciał powiedzieć: mój ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem Ciebie. Nawet nie ma tutaj słowa mój, ale słowo ojcze już oznacza, że uważam się za syna i uważam tego człowieka za ojca, którego Pan Bóg postawił na drodze mojego życia. Ale gdy słyszymy, jak mówi do ojca starszy syn, to on mówi: oto twój syn, twoje dziecko, roztrwonił twój majątek. To jest taka wielka różnica, która od razu zgrzyta, jak na przykład mówimy modlitwę pańską Ojcze Nasz, gdzie mówimy Ojcze Nasz, niech przyjdzie Królestwo Twoje, ale mówimy na przykład chleba naszego, chociaż wiemy, że ten chleb podarowany jest od Boga. Chleba naszego daj nam dzisiaj. Odpuść nam nasze winy, przyznajemy się do tego. I kiedy możemy zauważyć, że ewangelista próbuje tego ojca jakby najbliżej przygarnąć do starszego syna i mówi: i wyszedł jego ojciec. Czyli ewangelista próbuje ich zjednoczyć w tych relacjach, ale znowuż właśnie ten starszy syn mówi: I kiedy on wrócił, bo ja ci tyle lat służę, ty kazałeś dla niego zabić utuczone ciele. Wrócił twój syn, nie mój brat. I dlatego, kiedy jesteśmy we wspólnocie Kościoła, aby tą Ewangelię zrozumieć, aby zrozumieć, czym jest wspólnota Kościoła, czym jest wspólnota Pana Jezusa, który gromadzi nas na Eucharystii, który gromadzi nas później także poza murami Kościoła, w świątyni, abyśmy ten Kościół żywy tworzyli dalej w swoim domu i w swoich rodzinach, w miejscach pracy. Pokazuje, że muszą to być relacje, że to jest mój Pan Bóg, że to jest nie czyjś, nie idę, bo może mi coś tam Pan Bóg pomoże, ale właśnie mój Bóg. Na przykład kiedy Syryjczyk Naaman w Starym Testamencie czytamy, przyszedł do proroka, to powiedział te słowa: wzywaj do swojego Boga, może On mi pomoże. Nie miał żadnych relacji, że to jest jego Bóg. I dlatego dzisiejsza Ewangelia uczy nas tego, żebyśmy potrafili w sobie zobaczyć tę różnicę między starszym i młodszym bratem. Jeżeli byśmy się tak naprawdę wczytali w tą historię i próbowali swoje życie przyłożyć do tych słów Ewangelii, to zobaczymy, że i jedno, i drugie pasuje. I starszy brat, i młodszy brat jest lustrem dla nas. Ale też możemy tak powiedzieć, jak bardzo często pierwsi ojcowie chrześcijańscy tłumaczyli Pismo Święte i tak jak jest takie tłumaczenie też biblijne o bogaczu i Łazarzu, że jest to historia jednego człowieka, że często ten bogacz to jest nasze ciało, a Łazarz to jest nasza dusza. I dzisiaj też możemy w tym kluczu spróbować zrozumieć Ewangelię, że starszy brat i młodszy brat to jestem ja. Tych dwóch braci czasem się sprzecza z nami. Bo tak jak któryś święty kiedyś mówił w przykładzie, w kazaniu, w homilii, że my czasem mamy w sobie takich dwóch wilków, to dobro i zło, i wygrywa ten, kogo więcej karmimy, bo ten, który jest mniej karmiony, ginie, jest zagryzany przez tego drugiego. Właśnie to jest różnica też między Kościołem, czyli wspólnotą Kościoła, a tym, co nazywamy na przykład dżunglą. Myślę, że każdy z nas wie, co to jest. W szkole nam tłumaczono, że w dżunglach jest takie prawo, że wyżywa tylko ten, kto jest mocniejszy. On ma prawo na życie. W Kościele ma prawo wyżyć ten, kto jest najsłabszy. I dzisiaj w tej Ewangelii pokazane są relacje nasze do Pana Boga.
Jeżeli my jesteśmy pokrzywdzeni poprzez grzech, jesteśmy przegrani, przekreśleni przez zło, ale mamy jeszcze tą iskrę chęci nawrócenia. Mamy ten szczery rachunek sumienia, który miał młodszy syn. Pójdę do swojego ojca, powiem mu. Powiem, że się nawracam. Powiem, że mam pragnienie być przy nim, nawet jeżeli już nie synem, przynajmniej najemnikiem. I słyszeliśmy z Ewangelii, jak ojciec z radością go spotkał. Wyszedł pierwszy mu na spotkanie. To tak jakbyśmy czasem przyszli do spowiedzi i kiedy idziemy, to już kapłan wychodzi i spotyka nas. Kiedyś miałem takie doświadczenie na Jasnej Górze, kiedy tam są dyżury spowiedzi w wieczerniku, miała już być zmiana kapłanów, ale tak otwarłem już konfesjonal i wiedziałem, że jedna osoba tak się miota, tak próbuje to przyjść, to nie, to zagląda, to tak bliżej podejdzie, to potem znowu odchodzi. I kiedy tak ta osoba była bliżej już konfesjonalu, wyszedłem i ona się pyta, a ksiądz już skończył swój dyżur? Ja mówię, nie, wyszedłem po ciebie, żeby ci pomóc. I była bardzo długa spowiedź, siedziałem jeszcze tam z pół godziny, ale właśnie tak sobie odczułem, że tak jest zawsze, kiedy jesteśmy w konfesjonale. Każdy z nas, my jako kaplani, wy jako spowiadający się, zawsze odczuwamy, że to Pan Bóg wyszedł naprzeciwko nas. Oczywiście myślimy o tym, przygotowujemy się do spowiedzi, idziemy do kościoła, przychodzimy z domu do świątyni i niby to kaplan nic nie robi, a czeka na nas. Ale jednak w tym kaplanie Pan Jezus do nas wychodzi naprzeciw. I to jest piękno Ewangelii. To jest ten moment, kiedy rzeczywiście doświadczamy Bożego miłosierdzia. Dlatego, że każdy z nas jako dobry człowiek, my możemy kochać, ale samą miłością jest Pan Bóg. Samą miłością jest Pan Bóg. My możemy być dobrzy, ale samą dobrocią jest Bóg. I to jest Jego jestestwo. Dlatego dzisiaj na drodze Wielkiego Postu, na drodze, która skierowana jest do Kalwarii, ale zaraz za chwilę do zmartwychwstania, ta Ewangelia pokazuje nam możliwość takiej otwartości, być śmiałym, być odważnym nawet wtedy, kiedy nie możesz oczu wznieść do Boga. Jest to moment, aby powiedzieć Panu Bogu, nie jestem godzien. I tak nas Kościół nauczył. Przed Komunią Świętą mówimy, Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie. A Bóg przychodzi.
Bo jest miłosierny, bo ogarnia nas swoją łaską, bo zawiera z nami przymierze, bo daje nam sandały na nogi, aby nie urazić nasze stopy o kamień, jak mówi psalmista. I dzisiaj jest ta wielka radość dla nieba, kiedy my możemy odnośnie siebie, w swój adres usłyszeć te słowa: byłeś zgubiony, odnalazłeś się, byłeś umarły, a znowu żyjesz. I tego sobie wzajemnie życzmy, aby Słowo Boże zawsze kierowało nas do zbawienia, do przyjęcia miłości Pana Boga i do tego, abyśmy byli żywym świadkiem Bożego przebaczenia dla tych, którzy jeszcze Boga szukają. Abyśmy byli dobrym narzędziem miłosierdzia Bożego w Bożych rękach. Amen. Dobremu Panu Bogu chcę sam od siebie wraz z mamą podziękować za możliwość razem z Wami modlitwy, spotkania eucharystycznego. Bardzo serdecznie dziękuję kaplanom z zakonu kapucynów. Tutaj na ręce braci składam całej wspólnocie podziękowanie za zaproszenie. Niech dobry Pan Bóg wynagrodzi Wam dobroć Waszą i wsparcie. Był taki czas i często jest, że my ze wschodu przyjeżdżamy, prosimy o różne pomocy dla parafii, dla ludzi, dla kościołów, świątyń. I myślę, że dzisiaj jest taki czas, kiedy trzeba przyjść i podziękować. Nasamprzód chcę podziękować Panu Bogu za dar życia każdego z nas, bo dzisiaj na Ukrainie jest to szczególnie podkreślone. Kto się rano obudził, to uważa, że to jest cud. Dziękujemy też kaplanom na ich ręce dla Was, bo wiem, że z Waszego miasta, z Waszych parafii, z Waszych diecezji jest bardzo dużo pomocy skierowanej w stronę Ukrainy, w stronę Wschodu. I myślę, że na Wasze ręce całej Polsce trzeba podziękować za ten dar serca, bo rzeczywiście, kiedy się podaje braterską dłoń, wtedy my odczuwamy to pojednanie, miłość, jedność, nie ma wtedy różnic. Kiedy dajemy kawałek chleba komuś, nie pytamy, czy jesteś wierzącym, niewierzącym, katolikiem czy prawosławnym, takiej narodowości czy innej. Widzimy tylko potrzebę, a w tej potrzebie Pana Jezusa. Dlatego wielki, wielki Bóg Święty zapłać Wam za Wasze wsparcie, za pomoc, za modlitwę i najwięcej o tą modlitwę prosimy, dlatego że tam, gdzie już człowiek nie potrafi, to tylko Pan Bóg zostaje, który ma być na pierwszym miejscu.
Oczywiście niestety czasem jest On i często na ostatnim miejscu, ale Pan Bóg i wtedy wysłuchuje, kiedy na końcu się do Niego wzywa. Dlatego prosimy Was o to, aby ten pokój wymadlaliście nie tylko dla nas, ale dla całego świata, bo dzisiaj to jest minuta różnicy i ktoś może być na innym końcu świata. Dlatego niech dobry Pan Bóg przez Matkę Bożą chroni każdego z nas, obdarza nas pokojem i też na koniec jako nasze takie podziękowanie, ale też pamiątka. Mamy też parę takich książek ze sobą, które dopiero zaczynają jakby istnieć, bo wydawnictwa jakiegoś specjalnego nie ma. Jeszcze na Ukrainie dopiero wchodzą te katolickie różne wydawnictwa czy prasa katolicka i mamy kilka książek. Można będzie po mszy świętej, jakby kogoś tam zainteresowało, to po prostu nabyć, czy jako ofiarę złożyć. Będziemy chcieli też wspierać naszych sióstr, którzy wydają to i zaczynają wydawać różne kalendarze, katechizmy, żeby również można było modlitewniki rozpowszechniać i żeby te ludzie mogli u nas je nabywać oraz z nich korzystać, bo dopiero teraz się wszystko budzi, nie ma tak jak w Polsce, że którakolwiek książka, nabożeństwo, śpiewnik, wszystko jest dostępne. U nas to dopiero zaczyna istnieć, jest wielka różnica między modlitwami, śpiewami, melodiami, nie ma takiej unifikacji, dlatego takie podręczniki by służyły kiedyś pomocą, aby na przykład na dzisiejszy dzień jest 3 modlitwy po Twojej obrony, 2 modlitwy Zdrowaś Mario, już nie mówię o pieśniach. I to wszystko jakby była jedna książka, jeden modlitewnik, to by ułatwiło naprawdę dużo spraw, dlatego chcemy wspomagać sióstr, którzy mają wydawnictwo i można będzie po mszy świętej czy w zakrystii podejść, czy na przykład do mamy, bo ma kilka książek ze sobą i może Wam po prostu to dać. Jeszcze raz wielkie Bóg zapłać, dziękuję Wam, przekażcie swoim kaplanom podziękowania, kto jest z innej parafii, może nawet i biskupowi warto, bo bardzo dużo się słyszy, że właśnie z Waszej diecezji jest wiele, wiele pomocy. Kaplani utrzymują, rozdają potem tym, którzy potrzebują i to jest ważne, żeby dać od rąk do rąk, tak? Bo wiadomo, są różne organizacje, też kiedy, gdzie tam trafi, ale jeżeli to trafia do parafii, jesteśmy bardzo wdzięczni, bo my też wiemy, kto jaką ma potrzebę i to jest ważne, aby to z parafii do parafii trafiło. Dlatego też pozdrówcie swoje rodziny, swoich kaplanów, ojca pasterza, biskupa, kto ma taką możliwość, żeby z naszej strony, z Ukrainy, to podziękowanie doszło do Was i do Waszych najbliższych. A ojcom jeszcze raz Bóg zapłać za zaufanie i serdeczność, że możemy tutaj być dzisiaj na modlitwie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.